Poprawi?
Zęby lecą.
A jak, jak mówi kiedyś jakiś facet do niej się doczepił, mówi, jak buta ściąła, jak mu wpierdoliła.
Ale koto?
Tylko, że to zima była, to kozakiem mu wjebała.
Powinna i tobie wjebać.
Nie?
Obiecał, żeś jej...
Znalazłem jej chłopaka fajnego, kurde, no nie? O.
Zbyszek, nie wchodź mi do kadru.
No, kadr.
Nie, nie wchodź mi do kadru.
Wytnie się, Paweł, wytnie się.
Nie podchodź pod linię strzału.
No to co, śpisz dzisiaj u mnie?
Wy tam w końcu spadniecie. W pewnym momencie kurwa spadniecie.
Ostatnio dobrze było.
A, dobrze.
Takie wygody to.
Ostatnio dobrze było.
Paweł to ma to już w krwi.
Co, Paweł?
Kręcenie. Wariata. <laughs>
Będziesz się śmiała, cholera, jutro. Włącz sobie jutro komputer.
Dobrze, że internet będzie za tydzień.
Jakie opisy będą?
Tutaj? Miała? I co z Polsatu czy?
Polsatu nie wiem.
O, zobacz, jak fajnie, wesoło tam.
Teraz najkorzystniej jest z kablówki mieć internet.
Ale, ale, ale potem, potem Zbyszek, będziemy patrzeć wpisy internatu.
Teraz cyfra,
Komentarze.
Ale weź ty, ale weź na stronę.
cyfra jest fajna teraz.
Ale będzie oglądać na stronie.
Cyfra jest fajna teraz. Nie idź tam?
Nie, teraz nie.
To nie idę. Chuj mnie to...
To idziemy do domu. Ty, idziemy do mnie, Wojtek.
Ale tam są buty.
Ale do mnie, no. Bez butów, z tobą to bez butów.
Zbyszek nas zawiedzie.
Buty pocztą dostaniesz.
Zbyszek nas zawiedzie.
W sobotę przywiezie.
A co to kurwa, Zbyszek, y, taksówka?
Ale ja nic nie mówię, kurde, co?
A co, nie?
Ja nic nie mówię.
Ale,
Deweloper.
Ja mówię
ale,
Ja, ja, ja też nic nie mówię.
na nogach idę, ja na nogach idę.
ale Zbyszek się zgodził, no.
Ja też nic nie mówię.
Ale ja nie.
Ale Agnieszka, deweloper mu przywiezie.
Ja na nogach idę.
Deweloper mu przywiezie.
Ja na nogach idę.
Uważaj.
A ja.
No spacerek dobrze ci zrobi.
Wąsy masz.
czterdzieści minut się idzie na ten.
Czerwone.
Czerwone, żółte, tak mówisz, że żółte. Ja żółte mam.
No idziemy, idź, idź, i chodź tu.
Nie no, ja...
Witam.